Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z Wiedźmina trzy Dziki Gon na kanale, a my jesteśmy w tym momencie w Velen. Tak, jesteśmy w Velen, udajemy się do karczmy na rozstajach.
Co tak się gapisz? Nudzi się takich biednych ludzi na chodzie.
Teraz wolniej.
Zważ co mówisz, las słyszy, przestroga, wspomoże, czy, wspomożecie przy pogrzebie, prośba o pomoc, zaginiona żona. No i uderzyłem konia. <laughs> Jak wygląda mapa? Eee, troszkę pytajników się najebało tutaj. Może nie za dużo. Ale najlepsze jest to, że Biały Sad jest kurwa gdzieś tam. Czekajcie, oddalimy mapę. Eee, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Chcę oddalić. Mapa świata. Patrzcie, Biały Sad jest tu. Czyli drogą idziemy tędy. Nie? Wyzima jest tutaj, czyli musieliśmy przejść tędy. Czyli musieliśmy przejść, kurwa, przynajmniej tędy. Nie? Tędy. Tędy. A, a jesteśmy na środku wszystkiego. <laughs> E, tak, no. E, nie, będziemy robić chyba zadanie główne, bo nie ma nic innego. Trudne zadania, wiem, że są większe te. E, miłe, mego, miłe złego za początki, to jest to trzydziesty drugi level e, Serca z kamienia. Poboczne mamy partyki z karczmarzami, wygrać z karczmarzów Stiepana. Aha. E, tak, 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 tak. E, Nilfgaardzki łącznik. Idziemy na głównego questa, nie mamy innych tak naprawdę. Zaginiona żona, przeczytaj. Pomóżcie dobrzy ludzie, to żyw, gdzieś tutaj moja żona Hanna zaginęła kilka dni temu, poszła była do lasu, do tej pory do domu nie wróciła. Okej. A, my mieliśmy poczytać te książki, właśnie, ty. Mieliśmy poczytać te książki. No właśnie. Um... Miecz na czarownicę, książka. Przeczytaj. No kurwa, przeczytaj, e. A, E. Miecz na czarownicę. Kimże są łowcy czarownic, pytacie? Ludźmi takie, takimi, jako i wy, przyzwoitymi, co kłamstwem i obłudą się brzydzą, żyjącymi w zgodzie z prawami bogów, jak i natury, obrzydzonymi nieustra-, nieustającymi machinacjami wiedźm, czarnoksiężników i nieludzi. Jedynie co nas odróżnia od gminu, to fakt, iż odważyliśmy się chwycić za broń, by bronić naszych ziem przed złym, co niby e, gangrena je trawi. Nie mamy dowódcy, nie mamy własnych kaszteli, ni ziem, choć naszą walkę wspiera swym złotem bogobojny Radowic. Nie złośliśmy przysięgani, nie złożyliśmy przysięgi ani jemu, ani żadnemu innemu władcy, służymy tylko wiecznemu ogniowi. Słuchamy się tylko własnego sumienia. Kto może do nas dołączyć? Każdy, kto w duchu jest prawy, a w ciele krzepki. Znaleźć możecie nas w każdym większym mieście północy, damy wam wikt, opierunek i broń. Objaśnimy, jak złego rozpoznać po znakach nieomylnych, takich jak znamiona w magiczne symbole się układające. Gładka cera u białogłów co więcej niż trzydzieści wiosen widziała. Czy czarny kot w obejściu trzymany. Pokażemy, jak obronić się przed gusłami i jak z pomocą dwimerytu okiełznać i zdusić magiczny żywioł. Po... Przyuczymy, jak w rozpalonym żelazem wyciągnąć z grzeszników najtajniejsze sekrety, jak i śmierć im zadać na, za świętego ognia pomocą. List z instrukcjami do Yennefer. Tymczasem chcę, żebyś wiedział, że w zamku czeka na ciebie prezent ode mnie i cesarza. Będziesz mógł go odebrać po audiencji Emhera, potem jak wyjdziesz z sali tronowej na dziedziniec i z krużgankiem do przodu, gdy dotrzesz do ściany, wybierz pierwsze drzwi po prawej. Znajdziesz się w komnacie z, z kominkiem, tuż zanim będzie wejście do interesującego pomieszczenia wewnątrz, pod którym znajdziesz skrzynię z podarunkiem. W razie gdyby te wskazówki okazały się zbyt skomplikowane, cesarski szambelan z pewnością zaprowadzi cię na miejsce. Zakładam jednak, że tropiciel swego... To jest chyba to, co, co już odebrałem, więc może być. List znaleziony w skrzyni Yennefer. Interesujący ekwipunek z jego osobistej kolekcji. Pancerz z Dol Blanan, Blatana na przykład jest e, rzadkim przy, przykładem łączenia rzemiosła nilfgaardzkiego z elfim. Wyobraź sobie, że Franceska przyjęła od Emhyra uzbrojenie od, dla swoich żołnierzy. Podobno chciał wesprzeć sojusznika na tyłach e, północnych królestw, ale przez e, wojnę na miejsce dotarła tylko część transportu. Elfy swoim zwyczajem nie były chyba zachwycone ludzkimi wyrobami i przerobiły zbroję na swoją modłę. Masz zatem niepowtarzalną okazję wystroić się jak osobista straż królowej Dol Blatana. W temacie drugiego zestawu cesarz był bardziej enigmatyczny, wspomniał o darach. Królestw Tygrysia zbroja jest jakby atrybutem zachodniego władcy, czyli w tym przypadku Emhyra Północ. Wykonano ją według starożytnego schematu pewnego kowala, który wykradł tajemnicze rzemiosła tamtejszym bogom. Miecze natomiast, tak to miecze, choć na moje laickie oko bliżej do redańskich szabli, miały należeć do tajemniczego bohatera, który ten zawarł pakt z lisicą i jej błogosławiono umożliwiono zabicie potworów nękających tamtejszy lud. Pomimo cię zainteresow- powinno cię zainteresować, że ów bohater najwyraźniej posługiwał się srebrnym i stalowym ostrzem. To tyle, jeżeli chodzi o legendy. Cesarz nie raczył podzielić się ze mną bardziej przyziemnymi szczegółami, a szkoda, bo muszę przyznać, że mam, nie mam pojęcia, w jakich krainach wykonuje się tak osobliwe zdobienia. Ofir Zerikanie należy z pewnością wykluczyć. Ufam, że docenisz mój wysiłek, miły przyjacielu. Korzystaj z prezentu w sposób, jaki uznasz za stosowny. Niech pomoże ci jak najszybciej odnaleźć naszą zgubę. Twoja przyjaciółka Yennefer. E, wiersze, zebranie Gonzola de Miłość, a to wiersz, to wjebać. Co z tą Temerią? Temeria, kraina mlekiem miodem płynąca, takim to bogom zawiniła, że je tak okrutnie się z nią e, obeszli. Perłą północy przez jednych nazwana, potem do polem do rozpędu dla nilfgaardzkiej kawalerii przez, długich, e, przez drugich. Kraj, który poniósł, e, zniósł dwie wojny z cesarstwem, to tutaj dochodziło do najkrwawszych bitew. To właśnie Temeria była miejscem, gdzie dochodziło do najbardziej bestialskich czynów. To temerska ludność cywilna musiała znosić pożogę i znosiła ją dzielnie, dopóki nie zginął patron nasz wielki król Foltest. Wtedy opatrzność wróciła Temerii swe kapryśne oblicze. Zmordowany podstępnie nie zostawił Foltest Temerii godnego siebie następcy i rzuciły się psy wszelakie na kraj. Niby padlinę go rozdzierając i nie było już sprzymierzeńców i nikt nie pamiętał, że byliśmy niczym pancerz chroniący północ przed zakusami szalonego ta e, tancerza.
Który z grobów swych wrogów parkiet sobie kazał zrobić. Dobre, dobre. Nie ma dziś Temerii wolnej i niepodległej, panowszy się w niej słońce w czarnym obliczu, ale są Temerczycy i będą i ci będą zawsze, dopóki ludzie wierzą, dopóty uzurpator, który wyzimę stolicę naszą ukochaną, jak swoją własność potraktował. Zawsze się będzie musiał lękliwie za siebie oglądać, bo tam sztylet nie jeden, ale moc, moc sztyletów gotowych zadać sprawiedliwe czaić może. Raz starożytnych opisanie, tego nie będę wam czytał już. Chyba wszystkie książki przeczytane. Tak, to może gdzieś się sobie sami już przeczytać, bo już trochę czytałem, a chcemy zrobić questa, moi drodzy, więc no.
Naprzód!
Pojedźmy drogą. Tutaj się do karczmy na rozstajach.
Wtedy wzięli.
Jest i Velen. Jest i Velen. Jest, yy, no nie powiem wam, moi drodzy, no coś nowego.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
Nie odpędzaj go, Rodryku. Każdy ma prawo zaczerpnąć ze zdroju łask wiecznego.
O co chodzi?
Raduj się, albowiem nawet ktoś tak podłego stanu i natury jak ty może się przysłużyć chwale wiecznego ognia. Trzeba spalić zwłoki na polu bitwy. Gniją w zbiorowych grobach albo trupojady je plugawią. Tak się nie godzi.
I to ma być mój dobry uczynek na dziś?
Sowicie płatny dobry uczynek. Wiem, że tacy jak ty nie pracują za darmo.
No dobra.
Zajmę się tym.
Będzie ci to policzone za zasługę. Im więcej dobrych uczynków, tym... To, to, no, tak, świetnie. No, tu masz święte oleje. Polewasz porządnie i podpalasz, jasne? Ma się hajcować aż pod niebo, ku chwale wiecznego ognia i tak dalej.
Gdzie mam cię szukać, kiedy już spalę ciała?
Będę przy moście do Novigradu.
Pokaż mi te zadania. Stosy pogrzebowe, spalcia w dołach na polu bitwy. Gdzie? A, tu obok. Na moście do Novigradu. Ło, kurwa. Dobra, zróbmy najpierw głównego questa, bo to jest chyba ważniejsze niż palenie stosów pogrzebowych. Oczywiście pójdziemy spalić te stosy pogrzebowe, ale o chwilę obecną płotka przestań źrić. Na chwilę obecną a, lecimy do głównego questa, nie zatrzymujemy się. Ja też jestem po skończeniu właśnie oglądania serialu Bad Batch. Bad Batch e, jako animacja Star Warsów skończyła się... Kurwa, ile was tu jest?
Dalej, Płotka, dalej! No chodź.
Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Jak przyjdą, to się nimi zajmę. A teraz porozmawiajmy sobie. Lubię wiedzieć, kogo rozwiązuję.
Jan Verdun. Służyłem w dziesiątej Mariborskiej.
Daleko jesteś od swojej armii.
Moja armia nie istnieje. Czarni rozbili ją w pył. Ale zanim do tego doszło, dałem dyla w las. Dołączyłem do grupy uchodźców przepełnionych kurwa patriotyzmem. Jak się dowiedzieli, że porzuciłem Temerię w potrzebie, związali mnie jak baleron i zostawili na pastwę utopcom.
Pomogę ci.
Uff, dziękuję. Już myślałem, że mnie tu zostawisz na pewną śmierć. Chciałbym się jakoś odwdzięczyć, ale nie mam nawet złamanej korony.
Trudno. Niech będzie moja strata.
Dzięki, Wiedźminie. Niech ci się wiedzie.
Dobra. <clears throat> Jan Verdun. Dobra, płotka, wsiadam na ciebie. Kurwa, co chwilę jakieś poboczne rzeczy. A dobra, e, idąc dalej, no jako serial Gwiezdnych Wojen bardzo fajnie mi się to oglądało. Taka mini recenzja dzisiaj w Wiedźminie na temat science fiction. E, bardzo fajnie mi się to oglądało, a nie powiem, że myślałem pierwotnie, że finał będzie troszkę inny, ale jest warte obejrzenia, mimo że niektórzy mówią, że to jest bardziej e, bardziej coś na zasadzie e, bajki, bo animowane, ale poważny, to jest poważny serial. Jeżeli chodzi o to, to szasta emocjami człowieka czasami. Dobra, zbieramy to ogłoszenia. I najebało nam wytajników na mapie. No może nie aż, no dobra, są. Jakiś nowy quest. No okej, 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 dobra.
Dobrze, jak mucha wypłynie, przysypiemy piach.
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd. Otworzę ci tylne drzwi.
Jeszcze nie wypiłem.
Karczmarzu, wódki!
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Yy...
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi. A kutasa mam jednego, jeżeli was to interesuje.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty.
Widziałem kiedyś jednego. Pół tuzina ludzi wyrżnął. Krew tryskała wszędzie, a ten się nawet nie zasapał.
Śmierdzi od niego trupem.
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam ławę.
Wchodzę do chałupy, a tam stoi wsiok ze swoim ładny pachołek.
Jestem Wiedźminem. Kutasa mam jednego, no. Chyba każdy ma, no.
Dzięki, panie, żeście nie wszczęli burdy z tymi ordyńcami.
Nie wtrącam się w nie swoje sprawy.
Chcecie się, panie, zatrzymać w moim zajeździe?
Nie.
A, a.
Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest Hendrik.
Mieszka we wsi Wrzosowa.
Nie wiem, gdzie jest wieś Wrzosowa.
Y, Za wzgórzem. O świcie jakaś łuna stamtąd biła. Może ją cesarscy najechali, nie wiem.
Jest coś jeszcze, co możesz powiedzieć mi o tym Hendriku?
Dziwny to człowiek. Przyszedł nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Przygruchał sobie jedną wdowę, co jej męża zadźgali dla pajdy chleba i zamieszkał z nią.
Ludzie barona nie lubią obcych.
Nie wchodzi im w drogę. Zawsze wie, kiedy się zjawią. I zawsze gdzieś znika.
Dzięki, karczmarzu.
W sumie tak myślę, mogłem e, zrobić e, ten. E, zrobić to, że się z nimi napić, byłoby też w sumie ciekawie, ale wiadomo, wystraszyli się Wiedźmina. Dobra, pojedźmy po tego Hendrika. No kurwa, płotka, no!
I będziesz patrzył, jak rżnieją cały oddział. To jest wszystko, co macie?
No kurwa.
Macie tu nażreć. Dzięki wam, panie. Jak zdechniecie z głodu, nikomu się na nic.
A tam jest, widzę, kasztel.
Jest pogodnie wieczór. U.
Słyszałeś o co ich Nilfgaardczyki do Temerii wysłali?
Uuu.
Ja. Raczej mówiąc dalej, no. Mogłem zrobić trochę inaczej tę kwestię dialogową, ale powiedziałem, że jestem Wiedźminem, nie napierdalali mnie, więc... Ło panie! Ale tą ścieżkę zrobili... Jak ta gra mnie prowadzi? Ja pierdolę, ty! Dobra. Nauczo, nauczka, nie jechać za kropkami cały czas, bo kurwa nas zaprowadzi nie wiadomo gdzie. No dobra.
Hmm, zupełnie inne powietrze.
Hyc!
Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy. I ta mgła.
Precz stąd! Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś! Precz!
Spokojnie, już po wszystkim.
Tak, po wszystkim, ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Co się tu stało? Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać.
Oho.
Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał, na koniec <clears throat> już tylko jęczał.
Grubo.
Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój.
Muszę monitor poprawić. E, dobra. Idźmy znaleźć tą chatę. A, tu się odjebawszy w takim razie.
Wokół odcisków stóp ślady lodu. Czyżby? Po prostu świetnie. Torturowali go. Może coś przeoczyli. Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza. Zimny jak lód. Nic tu nie ma.
No i buty.
Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza. Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać.
Oj, oj. Legina Tamara Skender, córka krwawego, krwawego barona, mogła zostać uprowadzona i odnalezienie informacji w miejscu czeka nagroda. O, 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 o! Fiolka.
Mm, ciekawe.
U, hajsy. Dobrze, dobrze, hajsy są moje. Nie no, ładna jest ta temerska kurtka, podoba mi się.
Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie. Ciekawe tytuły notatek. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi. Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje. Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak. Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza.
O Boże. Dobra, moi drodzy. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Jesteśmy, no, w dupiu, jeżeli chodzi o Geralta. Nie mamy, nie mamy ani żadnych śladów, ani nic. Co ja mam za... Aha, że to są zapłata za worek zboża. Dobra, dobra, dobra. Jak to wygląda? Polowanie na czarownicę, krwawy balo, bar, balo, baron. Okej, w takim razie mogę iść do kasztelu barona, który jest tu na, na środku. Iść gdzieś na bagna, spotkać wiedźmę, czyli gdzie? Polowanie na czarownicę Velen. Pod Gaję. Więc jest sporo rzeczy do roboty, moi drodzy, ale w tym momencie ja się będę z wami żegnał. Był to ostatni moment tego odcinka. E, w następnym odcinku pójdziemy w jedną albo drugą stronę, albo zrobimy trochę side questów. Na razie, cześć i do widzenia.